Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, drogich Państwa. Powiedzcie proszę, skąd przyjechaliście i jak się nazywacie przede wszystkim?
Z Bytomia. Dorota i Artur.
Artur z Warszawy, czyli Śląsk, Warszawa, wspólna sprawa, czego orkiestra nie czyni.
No.
Rozumiem, ale na stałe rozumiem i Bytom, i Warszawa, tak?
Tak jest, tak jest.
Dokładnie.
Rewelacyjnie. I po co Państwo tutaj przyjechaliście, proszę powiedzieć?
Na finał obowiązkowo przybywamy od kilku lat, bo nas to cieszy, raduje i buduje.
Tak, żeby być razem, bo naprawdę tu jest taka atmosfera i tu są tacy ludzie i tu jest tyle życzliwości i tyle dobrej energii, no że trzeba się nakarmić.
Super, rewelacja.
Bo na zewnątrz nie ma tyle dużo dobrej
Oczywiście, potwierdzam.
Tu jest polska, europejska i światowa kumulacja życzliwości.
energii.
Dziękuję, proszę, please, bitte, pażausta. Co ja mówię?
Co ty mówisz? Czyli inaczej mówiąc, dziękujemy Jurkowi, jego żonie i wspaniałemu zespołowi orkiestry i fundacji, którzy to organizują i którzy wbrew wszystkiemu, tej fali brzydkiej, ale są za murami tego obiektu. Dziękujemy z całego serca za to, co zrobili, robią dla dzieci, dla osób starszych, dla nas wszystkich, dla nas wszystkich. Bo każde dziecko urodzone od iluś tam lat ma badany słuch, jak się tylko urodzi. Ile dzieci, nawet rodzice nie wiedzą o tym, że te dzieci miały badany słuch. Ile dzieci, ludzi starszych, ile dzieci, bo zostało przebadanych w Polsce przez te 34 lata. Dzięki temu sprzętowi mają uratowane życia, zdrowia.
Czego orkiestra nie czyni?
Tak, chciałem dodać, że nie tylko słuch, nie?
Ale oczywiście, w
Patrzcie, czego orkiestra nie czyni? Zgadzam się z żoną.
Rewelacja.
każdym razie, Jurek jest wielki, jest naszym dobrem narodowym, europejskim dobrem narodowym.
Dobrze, ale eksportujemy czy nie?
Ale oczywiście, no przecież są sztaby na całym świecie, prawda?
Ma filię na całym świecie, oczywiście, tak.
No.
Oczywiście. Ci Państwo na pewno wspierać.
Łączy ludzi z całego świata,
Ale my z całego serca, z całego serca.
Super.
nie tylko Polaków.
To może jeszcze jakieś słowo na koniec?
Rym na koniec, to jest Bananowa Republika, tak?
No, można powiedzieć, takie bananki jak my, to tylko z Bananowej Republiki.
Nic tak bardzo nie ośmiela, jak telewizja Bananowa Republika.
<laughs> A nie było, bo nazywamy się Wojownicy Decybeli.
Ale rymu nie było. Czyli nic tak bardziej nas nie ośmieli niż wojownicy decybeli w telewizji Republika.
I teraz pasuje! Rewelacja, dziękujemy
Dziękujemy,
Dziękujemy bardzo, że jesteście.
bardzo.
miłego.
Wszystkiego dobrego.
Piąteczka.